Jolanta Kucharska, dzień dobry. Witam się z Państwem już w czterdziestym odcinku programu Bezpieczny Biznes w telewizji Biznes dwadzieścia cztery. A oto jakie tematy przygotowaliśmy na dziś. Koniec etatów, czas na zadania. Pandemia zmienia rynek pracy. Co wydarzy się na nim za kilka miesięcy? O to zapytamy na początku. Pożar gigantycznej serwerowni O V H w Strasburgu zachwiał wieloma internetowymi firmami także w Polsce. Jak obronić swoje dane, które znajdują się na serwerach zewnętrznych firm? E-handel w pandemii rośnie w siłę, konkurencja nie śpi. To dobry znak dla konsumentów, ale gorszy dla biznesu. Prawie trzy czwarte przedsiębiorców deklaruje, że zamierza utrzymać zatrudnienie na niezmienionym poziomie. Tak wynika z barometru rynku pracy przygotowanego przez Work Service. Mimo to liczba bezrobotnych w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wzrosła w porównaniu do stycznia o ponad dziewięć tysięcy osób. Ale to nie jedyny niepokojący sygnał z rynku pracy. osiemnaście procent niewykluczonych zawodowo osób myśli nad emigracją zarobkową tuż po pandemii, a to głównie młodzi pracownicy. Z drugiej strony pracodawcy coraz częściej szukają pracowników zdalnych tylko do określonych zadań.
Ciężko przewidzieć do, tak naprawdę do końca, ile firm korzysta z usług freelancerów, bo właściwie tak naprawdę można by zaryzykować, zaryzykować stwierdzenie, że większość, jak nie wszystkie firmy na jakimś etapie korzystają z freelancerów, dlatego że rzadko jakaś firma ma jakby wszystkie kompetencje w zakresie tłumaczeń w jakichś językach, czy, czy nawet okazyjnych i sytuacjach, w których potrzebuje przygotowania jakiegoś tekstu, czy, czy wyszukania jakichś danych. Także na jakimś tam etapie w perspektywie kilku lat właściwie każda firma skorzystała z, z jakiejś usługi zewnętrznej. I, i e, nie ma takich danych mówiących o tym, ile konkretnie firm skorzystało z usług freelancerów, ale na podstawie danych jakby szacunkowych z rynków zagranicznych to około sześćdziesiąt procent firm korzysta od czasu do czasu z usług freelancerów.
A z nami jest już Iwona Szmitkowska, prezes zarządu Work Service. Dzień dobry, witamy panią w programie Bezpieczny Biznes.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
E, przy, przyjęło się, utarło, lubią ludzie używać takiego określenia jak rynek pracownika, e, czy też rynek pracodawcy w Polsce. E, I chciałabym od tego zacząć i zapytać panią nie tyle, czy wciąż mamy rynek pracownika, ale gdzie go jeszcze mamy, bo musimy chyba ten rynek pracy bardzo wyraźnie dzisiaj podzielić na sektory, na branże i na te miejsca, w których jest dobrze i gdzie jeszcze wciąż to pracownik może wykładać karty jako pierwszy.
Dokładnie tak. Rynek pracodawcy, ja co prawda nie lubię tego określenia różnicowania, ale można powiedzieć, że i w zależności od branży, dlatego że różne mamy sytuacje w różnych częściach kraju. Wiemy, że bezrobocie też jest nierówne w, w, w zależności od geograficznego położenia. Natomiast teraz, w czasie pandemii, oczywiście ten rynek się zmienił dosyć szybko, dlatego że no, są pewnego rodzaju zmiany, które, do których musiały się zakłady pracy przystosować. Niektóre branże, tak jak branża hotelarska czy, czy branża handlowa, i zatrudniają teraz mniej pracowników, w związku z czym tutaj możemy powiedzieć, że pracodawcy nie mają problemu ze znalezieniem pracowników. Natomiast przemysł, który nie stanął, który cały czas produkuje, de facto spotyka się i cały czas ma problemy z dostarczeniem, z zatrudnieniem pracowników. One są mniejsze, ale one są. I to nie jest tak łatwo, żeby, żeby zniknęły, również w zależności od geografii. W województwie wielkopolskim, na Dolnym Śląsku czy w Mazowieckim jest bardzo trudno znaleźć pracownika do zakładu pracy, nawet na stanowiska zwykłe, przemysłowe, pomocnicze, natomiast w innych województwach jest łatwiej.
Muszę panią zapytać także o tę pandemię i o to, czy rzeczywiście pracodawcy dzisiaj szukają pracowników, czy szukają pewnych kompetencji i osoby, która wykona zadania. Czy zmienia się nam ten rynek pracy na tyle, że niebawem nie będzie można już powiedzieć, ja pracuję w firmie X Y Z, tylko ja pracuję dla firmy X Y Z i ja pracuję dla firmy A B C D.
Tak, to jest <laughs> dosyć skomplikowane, dosyć skomplikowane zagadnienie, dlatego że teraz w czasie pandemii trochę nam się role odwróciły, jest momentami trudniej pracownikowi, ale pamiętajmy, że żyjemy w czasie, kiedy obowiązują nas tak zwane megatrendy. Jednym z megatrendów jest no, demografia, ona jest nieubłagana. Po prostu jeśli chodzi o Polaków, no jest nas coraz mniej, coraz więcej Polaków opuszcza rynek pracy i nie taka sama liczba Polaków co roku wchodzi, więc długoterminowy trend nie jest optymistyczny, jeśli chodzi o pracodawców. Teraz na krótko jest. Natomiast, żeby sobie z tym poradzić, oczywiście może wystąpić i już występuje takie zjawisko jak job sharing. Nawet w naszych badaniach okazało się, które zostały teraz opublikowane, że aż jedenaście procent pracodawców uwzględnia job sharing w swoich planach rekrutacyjnych. Uwzględniać może oczywiście, natomiast druga strona, nie jest łatwo znaleźć pracownika do job sharingu, dlatego że jeśli to ma być pracownik, który wykonuje pracę na produkcji, to ta druga praca musi być w miarę blisko. To muszą być zakłady pracy, które albo są po sąsiedzku, albo będą dowoziły pracownika w niedal-, do, nie, niedaleko, bo pracownicy no, nie chcą dojeżdżać, zresztą to jest zrozumiałe, no, każdy ma własne życie. Natomiast jeśli mówimy o pracownikach biurowych i job sharingu, jest tutaj łatwiejsze zadanie, bo oczywiście pracę biurową można w tej chwili, przekonaliśmy się, wykonywać zewsząd, y, tylko że do tego, żeby pracodawcy wiedzieli, że pracownik jest chętny i może pracować w job sharingu w ramach pracy biurowej, no to pracodawca musi o tym wiedzieć, czyli ten pracownik gdzieś musi się zapisać na taką chęć takiej pracy. Oczywiście do tego są predestynowane jak najbardziej agencje pracy, bo one dysponują taką wiedzą. Czyli żeby ta wiedza mogła być rozpropagowana wśród pracodawców i pracownik mógł wykonywać część pracy dla innego pracodawcy, jeszcze bardziej musimy korzystać z online'owych form i z wiedzy o tej, która jest wtłoczona w systemy, no bo proszę sobie wyobrazić, że to musi się odbywać szybko. Nie planujemy pracy już teraz w ciągu miesiąca, tylko planujemy pracę na dwa dni, na tydzień wcześniej, więc te zmiany, o których musimy wiedzieć, muszą być w systemach i muszą być zarządzalne, bardzo szybko zarządzalne, żeby pracodawca mógł zgłosić swoje zapotrzebowanie, natomiast pracownik, żeby mógł na to zapotrzebowanie zareagować. Do tego jeszcze tylko dodam jedną rzecz, a mianowicie prawo pracy. Prawo pracy w ogóle jeszcze nie mówi o job sharingu i o tym, że możemy sobie wyobrazić, że w ramach job sharingu pracownik będzie wypracowywał więcej niż jeden etat, więc tutaj też jeszcze jest pole do zagospodarowania.
Mówiła Pani tymczasowo tak to się dzieje, jest pandemia, są nowe warunki. Pytanie w takim razie, czy Państwa zdaniem e, takie zjawisko jak job sharing pozostanie z nami jeszcze po pandemii długo, czy też na zawsze?
Wydaje mi się, że będzie, zostanie już na zawsze, że to jest trend, który się obudził, on, pandemia go przyspieszyła, tak jak wiele trendów, które są takimi dużymi trendami pandemia przyspieszyła, to jest ten job sharing, on zostanie, zostanie też automatyzacja, którą pandemia przyspieszyła, więc pandemia w, przyspieszyła wszystkie te trendy, które już występowały na rynku pracy w długim okresie, natomiast teraz zaszły jeszcze szybciej.
A czy pandemia wygoni nam kolejnych młodych pracowników za granicę, czy też zatrzyma ich w kraju? Jak wyglądają kwestie emigracji w Państwa badaniach?
W naszych badaniach właśnie to jest też zaskakujące, wyszło, że pracownicy są bardziej chętni do wyjechania za granicę. Jest to jeszcze raz taka liczba pracowników, niż która deklarowała wyjazd w zeszłym roku, czyli to jest bardzo dużo. Co więcej, tych, którzy w, w zeszłym roku mówili zdecydowanie nie, też jest mniej, czyli pracownicy otwierają się na inne rynki. Naj-, najbardziej patrzą oczywiście na ten rynek, który jest najbliżej nas, czyli do wyjazdu do pracy do Niemiec. No to, to jest zrozumiałe, tu chodzi o łatwość podróżowania, mimo tego, że trzeba się nauczyć języka. W drugiej kolejności jest Holandia, która w Polsce jest bardzo dobrze kojarzona, Wielka Brytania i Norwegia. Pracownicy chcą się spełniać, oni chcą się realizować, oni chcą awansować. Wiadomo, że nie wszystkie rodzaje pracy w ogóle zapewniają, nie wszystkie miejsca pracy zapewniają takie możliwości, a pracownicy tego chcą. To jest taki normalny trend, wśród, zwłaszcza wśród ludzi młodych też jest obserwowany bardziej niż wśród ludzi starszych, kiedyś na to patrzyliśmy. Więc młodzi ludzie chcą dać z siebie wszystko, ale chcą też otrzymać więcej. Chcą mieć możliwość różnego rodzaju awansów pionowych i poziomych i za tym zwiększenia wynagrodzenia. Oczywiście jako młode społeczeństwo, młodzi ludzie też mają pewnego rodzaju ciekawość. Wyjazd za granicę, no musimy na to, musimy to podkreślić, że wyjazd za granicę jest wyjazdem ciekawym, bo tam się poznaje coś innego, to jest inne otoczenie, inne warunki, więc to, to kusi wiele osób. To jest to, co jest taką, taką możliwością, natomiast co jest trochę być może hamujące, jeśli chodzi o pozostanie tutaj w Polsce, no to oczywiście wysokość wynagrodzenia, też być może prawo, które jest trochę jeszcze nieelastyczne dla, jeśli chodzi o pracowników. No i pracownicy chcą czegoś innego, chcą bezpieczeństwa i z drugiej strony zaspokoić swoją ciekawość. To jest bardzo trudne do wyważenia. Pracodawcy mają tu dużo do zrobienia, bo jak nie, to rzeczywiście to nie będzie wielka fala wyjazdów, bo to, to, to mówimy o tym wzroście, to jest wzrost z dziewięciu do osiemnastu procent chętnych do wyjazdu, ale to jest pierwszy tak duży wzrost od wielu, wielu lat, więc tego nie należy bagatelizować.
To jest podwojenie i trzeba na to zwrócić uwagę. Jeśli nie uda się jej zatrzymać, to przynajmniej miejmy nadzieję, że wrócą, bo będą mieli tutaj jakieś kwestie, które będą przyciągały do Polski młodych pracowników powracających z tych przygód pracy za granicą, o których pani wspomniała. Iwona Szmitkowska, prezes zarządu Work Service, była moim i państwa gościem. Bardzo serdecznie dziękuję pani za to spotkanie.
Również dziękuję bardzo. Do widzenia.
Oglądają Państwo Bezpieczny Biznes. Za chwilę u nas pożar w internecie, czyli pokażemy, jak uczyć się na błędach innych, jak chronić swoje bazy danych. O tym opowiemy za moment. Bądźcie Państwo z nami.